Kibice lubią bramki, a Wisła z Krakowa pokazuje, że dąży i uzyskuje czwartą bramkę. 90. minuta. Kto? Konrad Gołoś. Jeśli mówiliśmy przepiękny strzał Kryszałowicza na 3-0 głową, no to jaki ten strzał cudowny.
Brilliant, genius.
W 90. minucie.
Nie ma zawodnika byłego, który będąc na meczu nie wszedłby jeszcze, nie pograł, czy nie tęskni za boiskiem, nie tęskni za treningiem. Myślę, że nie ma takiego.
Piłka nożna należy do dyscyplin bardzo kontaktowych, kontuzjogennych.
Lekarz medycyny sportowej dr Edyta Wieleba.
Sportowcy narażeni są na urazy i kończyn dolnych, kończyn górnych, urazy głowy, twarzoczaszki. Wielokrotnie oglądając mecze obserwujemy wiele kontuzji. Nie wszystkie muszą kończyć się zejściem z boiska, ale na pewno urazowość w tym sporcie jest bardzo duża.
Kontuzja jest wpisana w ten zawód i każdy sportowiec liczy się z tym, że może się zdarzyć. No i ja przyjąłem to, ale jak najszybciej starałem się wrócić normalnie do gry i trzeba szybko działać i starać się dużo bardziej niż czasami na treningu, bo to jest dużo cięższa praca, rehabilitacja niż trening tak naprawdę.
Rehabilitacja u sportowca jest, można powiedzieć, agresywna. Od razu są poddawani różnym zabiegom po to, żeby przyspieszyć proces regeneracji, odbudowy uszkodzonej części ciała. Biologii nie da się oszukać i na leczenie i rehabilitację potrzebny jest czas, ale mamy metody, których domagają się zresztą sportowcy, żeby ten proces jednak przyspieszyć.
U mnie był problem złożony z kolanem. Robiłem zabieg, okazywało się, że dalej jest jak przed zabiegiem. Kolano tak się zużyło, że zabieg nic nie dawał. To było męczenie psychiki, bo wychodzisz na trening, tydzień pierwszy ok, drugi w miarę ok, trzeci już się zaczyna, co jest znowu kolano mi spuchło, rezonans. Przy ja rezonansów to miałem 15. Jedziesz na rezonans jak na wyrok, czy będzie ok, czy może to jest przemęczenie, czy znowu ci łąkotka pękła. Masakra, no.
Jeśli kariera sportowca toczy się w sposób, gdzie te kontuzje, załóżmy, to są drobne przerwy,
Psycholog sportu Kamil Wódka.
i on ma przed sobą ileś jeszcze czasu, gdzie teoretycznie wie, że jeszcze będzie grał, to może sobie jakoś planować, że jeszcze pogram 2 sezony, 3 sezony, ale inna sytuacja, jednak spada na niego kontuzja, której on się nie spodziewał. Spada kontuzja, której on myśli, że wyjdzie, a jednak te powroty na boisko okazują się, że są strasznie trudne, są okupione bólem.
Za każdym razem jak wracałem, mimo tego, że już byłem w jakimś treningu i byłem w jakimś stopniu przygotowany, to czułem się tak, jakbym z ulicy trafił na boisko i każda przebieżka mocniejsza to była zadyszka, po prostu no mega, mega ciężko nie jest tak wrócić po kontuzji.
Te powroty są ciężkie. W związku z urazem sportowiec jest wyłączony z treningów. Jest owszem w tym czasie leczony, rehabilitowany, ale jednocześnie traci wydolność. Znacznie łatwiej, szybciej traci się wydolność w czasie przerwy, niż potem ją się zdobywa. Więcej czasu potrzeba na to, żeby znowu zawodnik był przygotowany motorycznie i fizycznie do powrotu na boisko.
Samo czucie piłki, jak to masz, to nie potrzebujesz wiele czasu, żeby wrócić. Gorzej jest z takim przygotowaniem motorycznym, przede wszystkim twoje możliwości wydolnościowe spadają. Poza tym odbudowa mięśniowa też jest bardzo ważna. Zazwyczaj to są ciężkie powroty. Jak nie masz wokół siebie ludzi, którzy są mądrzy i są w stanie ci pomóc w odpowiedni sposób, to jest ciężko.
Warto się zastanowić nad samym zrozumieniem kontuzji, tego co zawodnik wtedy przeżywa. W psychologii jest często odwoływanie się do takiego modelu żałoby po okresie, gdzie jest zaprzeczanie temu, że ta kontuzja jest kończąca, potem takie targowanie się, że a może jednak da się, żeby też wiedzieć, dlaczego ten zawodnik się tak zachowuje, dlaczego on w tym momencie jest drażliwy, dlaczego nie możemy do niego dotrzeć i pomóc mu przejść do takiej następnej fazy, którą będzie pozytywne przeformułowanie tej sytuacji i znalezienie pewnego rodzaju rozwiązania.
Zawsze myślałem, że jakoś to będzie, poukłada się. Teraz jest szansa, trzeba grać, trzeba się pokazywać, bo w sporcie w pół roku możesz zniknąć i być generalnie w krzakach, nie? A pół roku fajne i wszyscy znowu o tobie mówią. Ja starałem się zawsze przyciągnąć ten moment zabiegu do momentu, kiedy zacznie się przerwa i robić w przerwie, rehabilitować się i wracać.
Gołoś, no i znów musiał sobie nadgonić bieżnią. Gołoś, znakomity rajd Konrada Gołosia.
Jestem takim człowiekiem, że nigdy nie potrafiłem odpuścić. Jak miałem kontuzję, nie potrafiłem odpuścić. Jak miałem szansę grać, to dla mnie się nie liczyło nic, tylko możliwość gry. Wiele razy grałem, kiedy nie powinienem grać tak naprawdę.
O sportowcach mówi się, że są to ludzie z charakterem, że są twardzi, że grają mimo bólu. Wszystko dobrze, ale czasem trzeba wsłuchać się w swój organizm, bo kiedy boli, to jest sygnał obronny ze strony organizmu. I wtedy trzeba zgłosić kontuzję czy uraz fizjoterapeucie, lekarzowi. Sportowcy są niecierpliwi. Poddawani już rehabilitacji za wcześnie wracają do sportu. Naciska ich trener. W związku z tym nie zawsze kończy się to dobrze. Niedoleczona kontuzja skutkuje kolejną, czasem poważniejszą.
Parę błędów popełniłem. No. Może za bardzo uwierzyłem, że jestem taki dobry, a nie byłem.
Często piłkarze funkcjonują w takim poczuciu, że są niezniszczalni i jakby nie przewidują tego, że nagle może się coś wydarzyć, co spowoduje, że jednak trzeba będzie się z tą piłką pożegnać i dopiero wtedy jakby wychodzi to, czy oni rzeczywiście są gotowi na to, żeby coś innego w życiu robić. Jeśli chcę być dobrym sportowcem i chcę mieć komfort grania, to ja się potrzebuję rozwijać również w innych aspektach, bo wtedy nie będę tak bardzo drżał o siebie, co się stanie, jak będzie kontuzja.
Ja będąc w Siedlcach, grałem w trzeciej lidze, poszedłem na studia, bo raczej nie sądziłem, że w piłce uda mi się coś tam zrobić. Mój pierwszy problem z kolanem to powstał właśnie na zajęciach piłki ręcznej na WF-ie. Wtedy właśnie po raz pierwszy miałem problem z łąkotką.
Proces treningowy, udział w zgrupowaniach sportowych jest bardzo absorbujący. Czasami muszą rezygnować ze studiów, bo nie mają czasu na uczęszczanie na zajęcia. Niemniej jednak uważam, że każdy sportowiec powinien znaleźć czas, jakąkolwiek formę doszkalania się, żeby przewidzieć taką sytuację, że udział jego w sporcie może w pewnym momencie się skończyć. Jest druga strona medalu, że jak się w coś bardzo angażujemy, to jesteśmy w tym dobrzy. Zawodnicy mówią, że teraz jest ich 5 minut. Nie rezygnują ze studiów, poświęcając swój czas, swoje inne zainteresowania tylko piłce nożnej. Ale życie pokazuje, że te wybory nie zawsze są dobre.
Praktycznie końcówkę, jak już miałem te problemy zdrowotne, no to u mnie wszystko się kręciło wokół kolana. Czy mi spuchnie, czy mi nie spuchnie, czy mnie boli, czy nie boli. Tym kolanem żyłem ja, moja dziewczyna. Dobrze, nie mieliśmy psa, bo pies pewnie też jeszcze by tym żył. Wszystko zależało od kolana. Dobry humor od kolana, wyjście do kina od kolana, wszystko zależało od kolana tak naprawdę, nie? Na rehabilitacji jednocześnie się leczyłem i nie odpuszczałem w każdym bądź razie i wierzyłem w to, że mi się uda. Natomiast był taki moment, kiedy pojechałem na testy z Górnikiem. Mimo tego, że wszystko było wcześniej bardzo dobrze, dalej bolało mnie to kolano, dalej mi puchło. Codziennie praktycznie brałem Voltaren, czyli bardzo mocny przeciwbólowy proszek przeciwzapalny. Przede wszystkim brałem, żeby mi kolano nie spuchło, bo jak mi już kolano spuchło, to już psychicznie mnie to rozwalało. Każdy trening sprawiał mi po prostu ból. Kolano mnie bardzo bolało i stwierdziłem, że sorry, ale ja nie mam z tego przyjemności, tak? Nie daje mi przyjemności coś, co jest dla mnie największą pasją, coś, co kocham. Więc mówię, jaki jest sens tak naprawdę? Ja miałem jakieś tam oszczędności, tak? Dawało mi chociaż na chwilę jakiś tam spokój, że mogę, powiedzmy, zaplanować sobie coś, czym się zająć. Druga rzecz to gdzieś tam myślałem o pewnych rzeczach, które mogę robić. Dałem sobie trochę czasu. Jeszcze w międzyczasie byłem na turnusie z ZUS-u rehabilitacyjnym po zakończeniu praktycznie gry w piłkę.
Czasami lekarz orzecznik orzeka tak zwane świadczenie rehabilitacyjne.
Marta Klimont, naczelnik Wydziału Świadczeń Emerytalno-Rentowych w Lubelskim Wydziale Zakładu Ubezpieczeń Społecznych.
A orzeka to wtedy, kiedy osoba rokuje po okresie tej rehabilitacji odzyskanie zdolności do pracy.
Gdzieś tam się dopytywałem w ZUS-ie o rentę, ale nie ma szans praktycznie. Mimo tego, że nie jestem w stanie wykonywać swojego zawodu, tak, bo to jest mój zawód.
Osoba ubiegająca się o świadczenie pod tytułem renta z tytułu niezdolności do pracy musi złożyć do organu rentowego wniosek o takie świadczenie. Do tego wniosku musi dołączyć wszelkie niezbędne dokumenty dotyczące przebiegu jej ubezpieczenia, aktywności zawodowej oraz zaświadczenie o stanie zdrowia. Taka osoba po złożeniu takiego wniosku jest kierowana na badanie przez lekarza orzecznika. Lekarz orzecznik w formie orzeczenia orzeka taką niezdolność do pracy.
Na zachodzie jest tak, że piłkarze kończą karierę i mają pieniądze co miesiąc. Jest jakiś związek piłkarski, który dba o to i normalnie piłkarze mają wypłacane pieniądze po zakończeniu swojej kariery. Nie? U nas jesteś generalnie w dupie. Jak nie jesteś w Polsce wybitnym sportowcem, czy nie osiągnąłeś mega wyników, to nikt ci nie pomoże praktycznie. Mogą ci pomóc przyjaciele przede wszystkim. Także jest ciężko, nie? Jak sam sobie jakoś tam nie zapewnisz w przyszłości, to ciężar.
Prawo do zasiłku przysługuje bezrobotnemu
Marzena Wiśniewska, kierownik Wydziału Ewidencji i Świadczeń w Powiatowym Urzędzie Pracy w Siedlcach.
za każdy dzień kalendarzowy po upływie 7 dni od dnia zarejestrowania się we właściwym powiatowym urzędzie pracy, jeżeli nie ma dla niego propozycji odpowiedniej pracy, propozycji stażu, przygotowania zawodowego dorosłych, szkolenia, prac interwencyjnych lub robót publicznych oraz w okresie 18 miesięcy poprzedzających dzień zarejestrowania, łącznie przez okres co najmniej 365 dni był zatrudniony i osiągał wynagrodzenie w kwocie co najmniej minimalnego wynagrodzenia za pracę, od którego istnieje obowiązek opłacenia składki na Fundusz Pracy.
Sportowiec często jest przygotowany do tego, żeby pokonywać wiele niedogodności, trudności, bólu, być w tym wszystkim konsekwentny i potem te wszystkie cechy może wykorzystać w innych aktywnościach. Często pracodawcy mogą popatrzeć na taką osobę, że to będzie człowiek, który jak mu dam trudne zadanie i będzie działał w trudnych okolicznościach, to on jest do tego przygotowany, dlatego że te cechy musiał wykształcić w sporcie.
Załóżmy, że do Urzędu Pracy zgłasza się osoba spełniająca ustawowe warunki do tego, aby zarejestrować się jako osoba bezrobotna,
Wioletta Jakimiuk, zastępca dyrektora Powiatowego Urzędu Pracy w Siedlcach.
która z różnych względów utraciła zdolność do wykonywania dotychczasowego zajęcia. W tym przypadku możemy skierować ją na początku, po zbadaniu, jakie kwalifikacje posiada i umiejętności, do doradcy zawodowego w celu określenia kierunków przyszłej drogi zawodowej. W przypadku już podjęcia decyzji, w jakim kierunku chce pójść osoba, mamy możliwość albo wyboru szkoły, możemy również zaproponować szkolenie zawodowe.
Jest taka pustka, której nie potrafisz, wiesz, zapewnić, bo jednak tej adrenaliny sam już nigdzie nie dostaniesz. Już nie wyjdziesz na stadion Nie będziesz czuł tych emocji. Z drugiej strony, no nie jest łatwo z dnia na dzień zająć się czymś innym, postawić sobie jakieś nowe cele, żeby z dnia na dzień, a tutaj skończyłem grać w piłkę, już następnego dnia będę finansistą i będę, nie wiem, zajmował się gdzieś tam zarabianiem pieniędzy dla innych ludzi czy coś tam, nie? To jest to bardzo trudne.
Żeby trenować sport wyczynowy, trzeba być zdrowym, ale obserwujemy, że nadmierne obciążenia, czy bardzo duże obciążenia towarzyszące uprawianiu wyczynowo sportu są często groźne dla organizmu. Nie muszą to być przypadki drastyczne, myślę o nagłej śmierci sercowej sportowca, ale zwyrodnienia, niestabilności stawów, urazy głowy, wszelkiego rodzaju urazy, które mogą mieć odległe skutki na zdrowie sportowca, dyskwalifikujące go z wielu zawodów.
Zabrakło mi osoby, która właśnie potrafiłaby mi powiedzieć, słuchaj, za pół roku też będziesz miał szansę gdzieś pójść. Nie miałem właśnie nawet menadżera, który by mi powiedział, co jest okej, spojrzał na to z troszkę innej perspektywy. Wiem, że takiej osoby mi zabrakło. No. Wiem, że gdybym miał być może kogoś takiego, mimo tego, że jestem uparty, to być może mogło to się wszystko inaczej potoczyć.